i ten, ale...
Dla ciebie medyk to jest klasa, którą chciałbyś biegać, czy nie?
Kurde.
Preferujesz inne klasy?
Um, wiesz co, ja lubię, na początku grałam dużo medykiem, na początku, jak ten chyba przez pierwsze dwa miesiące czy trzy. A potem wszyscy latali medykami, więc zaczęłam grać inżynierem.
Inżynier to jest klasa dosyć specyficzna, bo inżynierem ci się fajnie gra pod warunkiem, że jeździsz w pojazdach albo biegasz w drużynie, gdzie jest maxi, którego naprawiasz. Bo sam sobie...
Ja wiem, tylko że wiesz, później ja nie mogłam przez długi czas grać, więc tak naprawdę...
Wiem, ale mówię ci ogólnie, jaką chcesz klasę. Jeżeli chcesz być Lone Wolfem, no to w tym momencie Light Assault, tak?
Nie, ja nie lubię Lone Wolfem, ja lubię grać w tym, w, zawsze w drużynie.
I teamowo to najbardziej się zawsze przyda się jako medyk. Nieważne, co jak zawsze medyk. Nawet jeżeli jest trzech medyków, to jak jest gruba zdyma, no widzisz, nie wiesz chyba jak trafić na fajnie w tej... A jesteś, dobra. Posłuchaj. E, wiesz co znaczy strzelanie z hipa, czy nie?
<clears throat> Nie wiem, jak trafić, co?
Wiesz co znaczy strzelanie z hipa?
To tak, bez celowania.
No właśnie, i dlatego tobie jako medykowi najbardziej by się przydało. Ile masz certów wolnych?
Ile czego mam?
Certów. Masz jakieś certy, czy jesteś wy-, wy-, wypstrykana na zero?
Mam tysiąc.
Tysiąc certów, to po sobie. Kup sobie, a czy teraz sobie możesz iść na próbę broń, która się nazywa H V czterdzieści pięć. A myślnik V czterdzieści pięć medyku. Załóż sobie teraz na to Soft Point Ammo i masz dwie opcje, albo Advanced Laser, albo Forward Grip.
Kurde, ja jestem, nie... Jaka broń? Ja nie widzę czegoś takiego jak H V.
H duże myślnik V czterdzieści pięć.
A, tu, dobra, widzę. Ej, czemu ta?
Załóż ją. Załóż na tą broń celownik jedynkę, załóż Advanced Laser Sight i załóż Soft Point Ammunition. X-em się wyłącza laser, tak na wszelki wypadek, bo mnie na przykład laser wkurza w, w broni. On się przydaje.
Moment, to jeszcze raz. To ja wiem, akurat e, e, jedynka.
Advanced Laser Sight,
No.
Soft Point Ammo.
No to jest na bliskie, na bliski zasięg.
Uwierz mi, na takim zasięgu ty grasz. Wiesz, to jest daleki zasięg? Widzisz, ta,
No wiem, powyżej tak z, powiedzmy pięćdziesiąt metrów.
ta broń sobie, ta broń sobie będzie radziła z typami do końca tego pomieszczenia. I na takim zasięgu. Zobacz sobie w ogóle, jakie ona ma hipfire. Nie celuj, nie celuj, nie celuj. Z hipa wal.
Ale ja nie celuję.
Celujesz? A, bo tak animacja wygląda wysłowała, nie?
Ja nie, nawet nie celuję, absolutnie.
Widzisz?
Po prostu tak jak jest ta broń, tak ja ją, jak ją używam.
Hipfire'a, nie? No to zobacz sobie przykład z hipfire'a, widzisz? Jak chcesz, to możesz sobie wrócić do swojego... I zobacz, jaką masz szybkostrzelność tej broni. On bardzo szybko strzela. To jest jej plus i minus. Plus dlatego, że bardzo szybko zabija przez to, że szybko strzela. Minus jest taki, że jeżeli nie trafiasz, to ci szybko ammo kończy.
Tam wymierasz, co?
Nie, okej, rozumiem.
To teraz kilka rad odnośnie samego strzelania. Chodź sobie stąd, bo tych akurat nie lubię. Pierw postrzelamy do celów, potem postrzelamy do typów. Przede wszystkim obić z bronią. Zobacz na przykład jak podejść do tej podparszy, wciśnij prawy przycisk myszki, w sensie przyceluj sobie i wciśnij lewy, ale nie koryguj toru lotu, tylko pozwól, żeby broń sama szła. To magazynek. Widzisz, schemat broni jest taki, że ją podbija w górę i w prawo. I istotną rzeczą jest to, żebyś ty w czasie walki ściągała myszkę minimalnie w dół. Teraz spróbuj wstrzelić wszystko tak, żeby nie wyszło poza typa z tej odległości. Teraz dlaczego ci kazałem nosić celownik jedynka? Dlatego, że z celownikiem jedynką ten ruch, który musisz wykonać ściągając, jest dużo mniejszy niż przy celowniku dwójce, trójce lub czwórce. Im wyższy celownik, tym bardziej musisz mocniej tą rękę musisz na myszce ściągać w dół. Więc przy małych celownikach, nawet na dużym dystansie, musisz wykonywać dużo mniejszy ruch, a broń jest przez to bardziej celna. Taki celownik wystarczy naprawdę do ściągania typów nawet ze stu metrów. Ja naprawdę na celownikach jedynkach tak sobie radzę. To jest pierwsza sprawa. Zawsze pamiętać, że ściągać myszkę w dół. I teraz tak, jeżeli wyjdziesz na przykład sobie na ten dystans, próbujesz sobie stąd na przykład strzelić do typa i wszystkie pociski w niego umieścić, to jeżeli będziesz waliła serią, to nawet jak będziesz kompensowała i waliła w dół, to i tak ci ta seria nie wejdzie. Jest coś takiego jak walenie burstem, czyli seriami. Tu musisz sobie z czasem sama wyczuć,
To ja wiem, ale niektóre bronie to mają, prawda?
ale one są gówniane. Bronie z burstem są gówniane, dlatego że bronie z burstem cię zmuszają do walenia burstem. Natomiast, o właśnie, pamiętaj, takie bursty sobie wyczuć po trzy cztery naboje, bo bronie burst,
No to ja to, to wiem, to ja właśnie tak zazwyczaj staram się strzelać.
ale przy takim dopiero dystansie. Jeżeli jesteś na takim dystansie, staraj się walić full auto, po prostu ściągając myszkę w dół. I pamiętaj też o tym, że broń, z której korzystasz, jest to broń raczej na bliski dystans, więc jeżeli ty pobiegnie w prawo, to nie wal bezpośrednio w typa, tylko trochę przed niego.
Znaczy?
Też wolniej pociski lecą. Jeżeli na przykład ja biegnę w tą stronę, nie strzelasz idealnie we mnie, tylko strzelasz przede mnie, zacznij na przykład, patrz, biegnij sobie z jednego końca na korytarza do drugi. A nie, nie do mnie. Poprzek. Nie zacznij. Od tej krawędzi do tej biegnij. Nie, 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 nie. Źle, źle. Patrz, stań sobie tu.
Przestań. I biegnij teraz do końca tego typa tam. Na końcu. Co strzeliliśmy w niego. Ciebie mi, patrz. Jak ja na przykład do ciebie strzelam, to ja strzelam przed ciebie, widzisz? Widziałeś? Strzelam przed ciebie, czy nie strzelam idealnie w ciebie, dlatego że biegnąc, to jak ja będę celował na ciebie, to pociski będą za tobą leciały, rozumiesz?
Aha, dobra, rozumiem.
I będę ci trafiał. Zawsze musisz celować troszeczkę przed gościa, do którego walisz w biegu. To jest pierwszy błąd, który ludzie popełniają, że, że zwykle celują w gościa, który akurat biegnie. Nie celują przed niego, więc pociski nie wchodzą. Im większy...
Znaczy, no to jest soft a, ammo, to ja wiem, że to jest wolniejsza amunicja, tak zazwyczaj staram się.
Uwierz mi, nawet jeżeli masz high velocity ammo i jest większy dystans, tak trzeba robić. Po prostu to się przyzwyczaj. Zawsze przyzwyczaj. Natomiast soft point ammo powoduje, że z takiej odległości jak tutaj, gościu nie ma szans, nawet jeżeli ma shotguna, znaczy może shotgunem ma szans, ale ty masz wtedy szansę na przykład z shotgunem, masz szansę na przykład z e, wieloma innymi brońmi do bliskiego zasięgu, niż na przykład jeżeli byś miał tego podstawowego pulsara. Weź sobie teraz, jak chcesz, ciekawości w panelu, tego naszego zwykłego podstawowego pulsara, którego masz na medyku. Zobacz sobie, jakiego on ma wielkiego hipa.
Mm.
Ma potężnego hipa. W sensie, jak miał duży celownik, jak się rozjedzie.
Pulsar, który pulsar?
Pulsar jest jeden, V S jeden. Zobacz sobie, jaki teraz w tym, tym pulsarze masz wielki fire. Wiesz już?
No mam go.
Widzisz, jaka jest różnica w celowniku? W hipa?
A, ty chcesz, żebym ja po prostu wzięła jedynkę też.
Nie, w, w tym celowniku podstawowym do walenia z biodra, z hipfire'a. Nie widzisz tego jeszcze. Jaki miałeś na H V C, jaki masz tutaj. Mnie tu chodzi mi Kinia o ten celowniczek, ten podstawowy biały celowniczek, który ci non stop wyświetla, jak jesteś chłopem, rozumiesz?
No ja wiem, no ten taki, takie jakby cztery kropeczki.
No.
Czy tam.
No, no to jakie, jakie, jak one są malutkie, jeżeli weźmiesz sobie H V K, a jakie są duże, jak weźmiesz sobie pulsara?
Ale ten ładnie brzmi.
H V K dziadowska, bo to jest lepsze, ale koniec, przyzwyczaj się do tego. To jest broń z bliska i ty, nie póki co jak z biolaby czy nie placówki, zwykle z taką bronią byś miał po prostu większe szanse na przeżycie. Tym bardziej, że naucz się walczyć. Co ty wziąłeś? Eidolona? Eidolon jest gówniany, nie bierz tego.
Czemu?
Eidolon jest gówniany, nie bierz. Jeżeli ci się nie podoba, to sobie weź, zobacz Terminosa.
Znaczy ja mam tak, ja mam odblokowane w tej chwili, z odblokowanych, które mam, dostępne mam Corvusa, mam Eidolona,
Dystans. Gówno.
mam M K V Suppressed.
To jest S M G, gówno.
Mam N S siedem P D W.
Zobacz sobie. To jest tak jak M K V Suppressed.
Mam Pandorę.
To jest shotgun, dobry, tylko wyłącznie w pomieszczeniach.
Pandora na początku była taka overpowered. Ja pamiętam, ją, oni ją znerfili po dwóch miesiącach, ale ona była taka, miała takie strzały, że ja z Pandory snajpiłam na medyku. Snajpiłam i zabijałam ludzi z daleka, z kilkuset metrów, normalnie szok.
No nie mieliśmy, bo miałeś slagi, nie było padu.
Nie, ona taka była, Pandora, na początku, naprawdę. Była tak mocna, wszyscy latali z Pandorami.
No, ja miałem Pandorę w B M nie zapomniałem.
A Siriusa mam odblokowanego i Thanatosa.
Nie. Mówię ci, jeżeli chcesz mieć broń uniwersalną, a nie chcesz H V-ki, bo ci się nie podoba, to zobacz sobie jeszcze Terminus V X dziewięć. Podobnie celownik jeden, Advanced Laser Sight z pointami.
Wszystko to, co nie mam odblokowane, akurat mówisz.
Ja ci mówię coś, co jest uniwersalne, kino, co ci się przyda i na dystansie, i z bliska. Bo to, co mi podawać, to były broni specjalistyczne. S M G są dobre tylko z bliska, natomiast Corvus jest dobry tylko z daleka. Chodzi to, że jak ci dźwięk podoba lepiej?
O, to jest fajne.
On trochę wolniej strzela od H V-ki, ale to jest lepszy dystans. Dobra, weź sobie tego, pójdziemy teraz strzelać sobie trochę do typu.
Poczekaj, tylko zobaczę, jak on odla-, ten odbija mi.
A oglądasz youtuberów ogólnie planetsidowskich, czy nie?
Nie.
Większe ma bardzo ładne, bo idzie to głównie w górę. Nie odbija ci w prawo, ani w lewo, czyli ma tylko bardzo ładne podbicie w górę, czyli jest przez to bardzo celny.
Mm.
Idzie, idzie panować ten ogień. Dobra, że typu strzelamy. Jak oglądasz youtuberów, to mam trochę do tłumaczenia sobie chodź.
Nie, ale nawet trochę ciężko kontrolować go, muszę powiedzieć, chyba w porównaniu do tego.
H V-ki?
No.
No zobacz, ja stanę tutaj i wszystko wyjdzie w tą...
On bardziej mi rozrzuca. Muszę powiedzieć, że staram się go kontrolować, a...
Ale zobacz sobie jak... Patrz, mi jeden pocisk tylko nie rozsypa ze wszystkich.
No tak, ale H V K chyba bardziej w jedno miejsce biła.
No. Jeżeli nie chcesz mieć takiego rozrzutu, ewentualnie, znaczy wiesz, no możesz sobie... A chcesz w ogóle zobaczyć śmieszną broń na Vanu, która nie ma w ogóle odrzutu?
No.
Weź sobie C M E, załóż sobie celownik jedynkę, kompensator i Advanced Forward Grip.
C M E?
C M E, to jest śmieszna broń, to jest tak śmieszna broń.
Um, forward grip założyć?
Advanced Forward Grip, kompensator. Nie zakładaj jedynie High Velocity Ammo, zostaw sobie tak jak jest. Bo w przypadku tej broni to gówno daje. I celownik jedynka, pamiętaj, zawsze celownik jedynka, nigdy więcej.
Ty, ona, co, co to jest?
A co?
No czemu ona tak jakoś dziwnie strzela?
Ona nie podbija w ogóle w górę, zobacz.
No ale ona tak rozsypane te pociski są.
Jak chcesz mieć pociski w... No nie jest chcesz tej broni, to jest jedna z lepiej skupiających pocisków.
Czy jeszcze raz spróbuję ten H... A coś tam.
A V czterdzieści pięć. Ewentualnie broń, z którą ja obecnie biegam, której nabiłem Auraxium, to jest N S jedenaście A. Ona też, ona ma zarąbisty ten dystans. Ona ma zarąbiste skupienie pocisków. Jak lubisz skupienie pocisków, N S jedenaście A.
Którą?
N S jedenaście A bierz na to celownik Nico jeden X, kompensator, forward gripa i high velocity ammo.
A tutaj, ta.
Jedynka, kompensator, forward grip i high velocity ammo. Co tam, Pain?
Co tam, co? Co wy, co wy tu robicie?
Przyszłeś do nas?
Uczymy się.
To co ci dam lida? Ja, ja kinie trochę uczę strzelania w PlanetSide. Ale co ty robisz? Ty walisz z hipa?
No?
Kobieta, ty masz walić z przycelowania.
Ja chcę zobaczyć, jak się pociski rozkładają wpierw, zanim zacznę celować.
Ale to jest zupełnie inaczej. To nie jest broń do walenia z hipa. Do walenia z hipa jest H V K.
Nie, tam się nie podoba.
Patrz jak ja strzelam, patrz to. Zobacz, widzisz? Chodź, teraz ci pokażę. Ty strzelaj do jednego, ty strzelaj do drugiego. Ja ci pokażę, jak mi się, jak mi się pociski suwają. Czemu wziąć celownik ten Night Vision? Nie bierz Night Vision, tylko weź Nico jedynkę. Nie H S, N V. Zobacz kina. Celowania wal. No wal swojego typa z przycelowania, kinia.
Patrz to.
No trochę, trochę lepiej, nie?
Patrz to, widzisz? Przyjdź. Podejdź do mojego, zobacz. Widzisz? Widzisz swoje?
No, no, ale to jest mój.
No tak.
A to jest mój. Haha.
Ale zobacz tutaj, chodzi o to, ile mnie rozrzuciło, ile u ciebie rozrzuciło.
Nie. Chyba na inną, inną wezmę.
Weź tą H V-kę, mówię ci, najlepszy.
Ten T N S-ki oni...
To paint?
S-ki zakurwiste broni. Na wszystkich klasach.
Neska. Neska ładnie wchodzi.
No.
No dobra, ta niech będzie.
<laughs> Ja, jednak cię namówiłem. Dobra.
Poczekaj, ja sobie kupię od razu.
dwieście pięćdziesiąt serców nie dużo.
No właśnie.
To jest tania broń, a naprawdę efektywna. I pamiętaj, celownik jedynka, Advanced Laser Sight i Soft Point Ammo.
Już odblokowuję właśnie.
Test. Teraz tak, jak będziesz miał wolne certy, to na medyku sobie rozwiń Nanowave Armor, na tyle, na ile będziesz mogła.
Ale chyba mam na piątkę, zaraz zobaczę.
I Nano Regen Device, czyli to gówno do leczenia też na maksa.
Teraz moment, podejrzę chwilę. Um, Nano Regen Device mam na szóstkę.
Czyli na maksa, czy nie?
No to jest chyba szóstka, to jest maksa, chyba dalej już nie ma możliwości ulepszyć. Nie mam opcji dalszego ulepszania.
Świetnie. No to świetnie. No. Nanowave Armor.
Poczekaj. Nanowave Armor mam na piątkę.
Jeszcze jest możliwość ulepszenia, czy nie?
Tak, no mogę jeszcze raz na szóstkę.
No to potem, po, potem poczekaj, bo to dużo certów.
No ale to tysiąc certów aż potrzeba na to, więc to trochę...
Ja wiem, dlatego spokojnie. Jak będziesz jakiś wolny, to w polu utility wkładasz sobie C cztery.
A właśnie, w utility. A C cztery mogę włożyć, nie ma problemu, bo to mam.
Tak. Włóż sobie C cztery.
Ale tylko jedno.
Nieważne, no, zawsze się przyda.
Ale nie umiem rzucać C, C cztery.
To wkładasz sobie na ten...
Nie umiem rzucać C cztery. Jakoś nigdy mi to... Wzięłam sobie C cztery zaraz na początku i nigdy nie nauczyłam się nią rzucać.
No posłuchaj, wybierasz się jako broń, prawie wszystkie myszy, rzucasz to wszystko.
No to jako broń? Jak mam ją rzucać jako broń? Nie mam jej jako czwarty, czy jako...
No. Jako czwórka, wciśnij czwarty przycisk myszy na klawiaturze.
Nie ma, nie pokazuje mi się.
A wsadziła się do utility? Podejdź do panelu, zobacz, czy świeci w utility.
No świeci mi się w utility.
Jest jako utility wsadzone, tak?
A, teraz dopiero, okej.
No, czwórka.
No i?
No i rzuć prawym przyciskiem myszy. No i lewym detonujesz.
Przepraszam, czemu mnie e, uszkodziło na virtual training?
Bo sama siebie możesz zabić. Możesz wyskoczyć z samolotu się zabić. Rozwalić czołgu się zabić, masz się z czwórki zabić. Ja ci nie mogę zabić, sama siebie możesz zabić. A wiesz, że ta czwórka się potrafi przyklejać do ludzi?
To wiem. Dobra, idziemy postrzelać.
A z twojego kochana pistoletu już mam pięćset kili z Beamera złotego. Nie chwaliłem.
To nie, to nie mój.
To i twój. Chodź tutaj, tutaj nie lubię tych prostu.
Co mówisz, że czego nie lubisz?
Z tamtej strony strzelać, tutaj chodź. Tam są pobagowane te typy, wiesz? Niektórych się nie da zabić, niektórych się nie da strzelać, ty tutaj są w miarę spoko. Przede wszystkim podczas biegania staraj się biegać z celownikiem mniej więcej na wysokości typa albo na wysokości głowy. Nie staraj się biegać po kolana w dół.
Czy jak ja mam biegać? Przecież bieganie jest tylko jedno.
Ja wiem, ale myszkę. Możesz celownik trzymać albo skierowany w dół, albo skierowany troszeczkę w górę.
Aha, nie, no to zawsze biegam z góry, żeby był wcelowany do góry.
No to tak mówię, bo niektórzy biegają tak trochę pochylony w dół ten celownik mają, nie? Staraj się tak biegać, żeby był mniej więcej zawsze na wysokości głowy gościa, na którego biegasz. I oczywiście coś takiego jak celowanie w głowę, to już nie muszę ci mówić, nie? Patrz, masz na przykład C cztery, zacznij, patrz, chodź. Odwróć się. Zobacz, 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 patrz, patrz, patrz. Biegam na przykład jako medyk, Harek czy nie widzi, stoi sobie farmi Harek. Rzucasz C cztery. Wiesz? Nie ma typa.
Mm, to ty masz takie, przepraszam bardzo, um, exterminated coś tam?
No. Ja mam taki głos. No, e, powiedz mi, no już dawno.
Kupiłeś sobie pakiet?
Ja mam dwa pakiety. Ja mam ten, jeszcze mam taki jeden, takiego Menela mam. <laughs> Jak ja to mówię. Walisz z hipa, czy walisz z przycelowania?
Z przycelowania.
No, a spróbuj, na takim dystansie spokojnie z hipa ściągasz typu, zobacz.
No właśnie sobie zrobiłam to.
O. Wiesz, kiedy powinien przycelować taki dystans jak tutaj, widzisz tamten typ, co jest tamten, widzisz? O.
A V ci daje tą przewagę, że właśnie w takiej odległości, jak na przykład tutaj, patrz, już na przykład możesz burstować i typa rozwalać, nie? Przede wszystkim, jeżeli mówimy o walce na przykład w pomieszczeniach, powinna zawsze starać się, na przykład jak jest taka walka, jak tutaj, że typy biegają, i na przykład stoi sobie jakiś wyspański harek, powiedzmy twój, czy jakikolwiek inny, jakikolwiek budynek, pierwsza i ważniejsza rzecz, staraj się zawsze chować. Nigdy nie staraj się stać w otwartym polu, żeby postrzelać.
A to ja wiem, to to wiem, to są takie podstawy. To akurat wiem, ja zawsze się staram gdzieś w jakimś rogu schować coś, żeby mnie nie było widać. Ale i tak zawsze ktoś mnie upoluje, więc...
Dobra, kojarzysz jak, jak mapa, zwracasz uwagę na minimapę.
Wiem, zawsze, staram się zawsze patrzeć na minimapę. Czuję, naboje mi się skończyły.
Eee, Słyszałeś coś takiego jak Prefire?
A nie?
Prefire jest coś takiego, że strzelasz do gościa, że jeszcze go nie widzisz. Wiesz na przykład, że jest gdzieś tam za rogiem budynku, przy którym się schował i wychodząc za rogu zaczynasz strzelać, chociaż jeszcze, jeszcze, jeszcze go nie widzisz, rozumiesz? Czyli strzelasz troszeczkę z wyprzedzeniem. Na przykład tak jak, a widzisz do ciebie. Wiesz, czyli gdzieś nawet marnujesz parę tam pestek, a na przykład wiesz, że gdzieś tam się gościu chowa. Przy wychylaniu, a już, już w tym momencie go nawalasz, nie?
No dobra.
Staraj się używać właśnie tego pre-fire'a, to jest, to jest jedna rzecz. Tak samo jak celujesz do kogoś, to na przykład jak się chowasz za przeszkodą, to nie rób tak, że dopiero po wyjściu wciskasz prawy przycisk i przycelowujesz. Siedzisz tutaj schowana za przeszkodą, wiesz, że ty za przeszkodą jest, wciskasz przycelowanie w tym momencie i wychylasz się już na przycelowanie. Idziesz tylko leciutko w bok, strzelasz i się chowasz. Strzelasz i się chowasz. Bo niektórzy wiesz jak robią? Już na mnie. Chodzą całym ciałem, stają, przycelowują, strzelają i się chowają.
No.
To jest błąd, bo jesteś zwykle dużo bardziej narażona, mniej zaczynamy. To jesteś widać, ja wciskam przycelowanie i ja co robię? Tylko wychodzę, chowam się. Wychodzę, parę strzałów, chowam się. Już? W ten sposób. Lewo, prawo, krótkie ruchy.
No to ja właśnie staram się tak robić, to, to, to właśnie się staram. Ja zazwyczaj, co mnie najbardziej... Um, no, gubię się w walkach, znaczy się, wiesz, jak jest dużo ludzi, to w, w pewnym momencie się gubię i już nie wiem, gdzie latam. O, tak można powiedzieć.
No.
Dlatego ja wolę na przykład osobiście w, grać w drużynie i wtedy widzę na minimapie, gdzie drużyna biegnie i podążam za drużyną. Lubię być po prostu w drużynie, w plutonie, w ten sposób grać. No ale
Bądź tak, mając medyka z takim zestawem umiejętności, z taką bronią, jaką masz teraz, jesteś bardzo uniwersalnym graczem. Poradzisz sobie z bliska, radź sobie z daleka, możesz stawiać, czy wiesz jak się leczy, czy nie?
wiem.
Jak? Ale też za pomocą tego jest szybciej. Czasami, nie? Pamiętaj, że masz dwie, dwie opcje.
Tak, a podnosi się za pomocą drugiego przycisku, to wiem.
No, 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 ale no, czasami się takie rzeczy podstawowe zapomina. Dobra. Mamy te podstawowe informacje, możemy wrócić w takim razie do